W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zabiłem najlepszego gracza, który posiadał najlepsze itemy, ale nielegalnym sposobem, który jest gigamocny. No i co? W dzisiejszym odcinku było serio bardzo dużo ciekawych rzeczy. No i niestety na końcu wydarzyła się bardzo smutna rzecz, ale to już musicie oglądać do końca, a jak chcecie wygrać rangę star na wybrany tryb, no to napiszcie swój nick w komentarzu, tryb na jaki chcecie, dajcie lajka, suba z dzwonem, no i co? Elo! Dobra widzowie, jak już widzicie, jestem oczywiście na Sky PP. No i co? Nie mamy żadnych itemków oprócz tej różdżki. No tutaj to jest nasza jedyny taki bardzo fajny item oczywiście na Skyu. Chciałem coś w sumie innego z boksa nagrać, może też niedługo nagram w sumie odcinek z Lifestyle'a na Minestarze, więc po prostu zostawcie suba z dzwonem i łapę w górę, żeby was nic nie ominęło. No nie mamy żadnych itemów, więc może po prostu odbierzmy sobie kita bossa, bo jak nic nie mamy, to po prostu nie ma sensu. Dostaliśmy 4 nederytowe monety, więc sobie oczywiście sprzedajemy, tam dostajemy trochę kasy. No i będzie trzeba zdobyć jakoś itemki, ale no na pewno tak szybko nie wzbogacimy się w jakiś normalny sposób, ale ja już, widzowie, odkryłem taktykę, którą zaraz wam powiem. A możecie się zastanawiać, na czym taktyka polega. Mam te oczywiście jakieś itemy z kitu, ale będę musiał do takiego jakiegoś dobrego ziomka pójść na Discorda, do jakiegoś chłopa z topki, który ma najlepsze itemy full eventówki, żeby po prostu niby tam poszedł ze mną coś robić na mapie, jakieś łamwiana, albo żeby się pokazał, czy coś wymyślimy. I ja mu będę kazał, żeby kliknął F3 plus T. A jeśli klikniecie F3 plus T w Minecrafcie, zaczyna wam reloadować tekstur paka, a to się robi bardzo długo, a ja w tym czasie go po prostu zdążę zabić i to jest nasz plan na zdobycie itemów. Zobaczymy, ile dzisiaj osób tym sposobem zabijemy. Mam nadzieję, że jak najwięcej, więc co? No ja już idę, dzwonię do tej ofiary i zobaczymy, czy nam się uda. Ja jej powiedziałem, że nagrywam jakiś odcinek, ale on w ogóle nie wie, że ja chcę go zabić, więc zobaczy, czy zobaczymy w ogóle, co z tego będzie, bo ja spróbuję go zabić właśnie tą taktyką, żeby on kliknął F3 plus T, więc ja już do niego dzwonię i udaję, że po prostu jestem najlepszym kolegą, że nagrywamy normalny odcinek, powiem, żeby kliknął F3 plus T i wtedy go po prostu zabiję. No dobra, no to chodź. I ogólnie nagrywam odcinek i mam taki jeden błąd, ale to potrzebne są po prostu dwie osoby, żeby to przetestować. Ja sobie włączę incognito, żeby ludzie tu nie przylecieli. Chodź tu, chodź. Ogólnie jest taki jeden błąd, że jak klikniesz F3 plus T, co nie? To dostajesz, to ci się itemy dublują, jakby kopiują.
No.
Powiedz, jak klikniesz, dobra?
Serio?
No serio.
A to nie żaden scam?
Nie, serio.
No dobra.
Kliknąłeś?
Ej, co jest?
Co? <laughs> No nie wytrzymam! Dobra, widzę, ja się szybko rozłączam. Zabiłem go i ja myślałem, że on mnie na początku bejtuje i on tego nie wie. On mówi, co jest, i ja se go zabijam. Widzowie, jest 9 rano, ja się nie mogę drzeć, a się podnieciłem. Nagrywam to rano, jest tylko 400 osób, a w sumie jest 9, więc to jest i tak dużo osób. No i co, no ja go zabiłem o takiej godzinie, on miał chyba, nie wiem, jakie to są itemy, a tu ma Janubisa, więc idę sprawdzić, ale chyba jedne z najlepszych, więc idę zobaczyć, jakie to są itemy, ale muszę być trochę ciszej, Bo zaraz obudzę cały dom. I tutaj najlepsze są Anubisa, jak ja patrzę, czyli 50 on miał, widzę seta 50, miał różdżkę, wszystko miał tutaj eleganckie, więc mamy broń Atuma, mamy tutaj, jak widzę, tutaj wszystko mamy, więc tu jest elegancja Francja z tymi itemami. I widzowie, i jak zwykle w parę sekund mamy znowu najlepsze itemy, więc oczywiście mamy hełm Atuma, tutaj ja te słabe itemy odłożę sobie do Ender Chesta, bo o ich już po prostu nie potrzebujemy. Mamy wszystko, lodową różdżkę, kieł, mamy różdżkę lewitacji, mamy sierść, mamy lampion, po prostu wszystkie najważniejsze itemy do klepy, mamy oko Yetiego, smoczą fajerwerkę, no po prostu wszystko mamy, co jest potrzebne nam, ale szybko go zabiliśmy, dobrze, że on nie założył klaty, tylko był na elytrze, bo mieliśmy dość słaby mieczyk, ten 43, jak do po prostu zabicia najlepszego gracza, który ma 49 i 50 seta, no a ciężko go zabić, jak się ma słaby miecz, więc lepiej dajcie lajka i suba z dzwonem. No i co? Teraz wywalmy to, musimy sobie kupić jeszcze trochę Fire Resistek i idziemy przetestować te jego itemy, ale ja dalej nie wierzę, co tutaj się wydarzyło właśnie. I te Fire Resistki trochę podrożały, jak ja patrzę. Dobra, widzę, kupiłem tego trochę, więc ja muszę to troszkę tego selnąć i jest elegancja Francja. Ja widzę, więc bez po prostu zbędnego przedłużania chyba idziemy na klepę, tylko mamy tutaj takiego seta, tylko nie mamy żadnej dobrej klaty, co najgorsze, więc przydałaby nam się klata jakaś, więc spróbuję kupić szybko jakąś klatę, albo może mam gdzieś w Ender Chestie, albo w sumie widzę, sprzedam tą różdżkę i skupię szybko może jakąś klatę czy coś. Dobra, widzę, po bardzo długim czasie, no widzowie, udało mi się w końcu zdobyć klatę Anubisa, no jest już godzina prawie 13, więc serio trochę minęło, no i byłem na dworze, no i teraz wróciłem i ogarnąłem sobie tą klatę Anubisa, więc jest elegancja Francja, mamy już full seta najlepszego, full najlepszej itemy, więc teraz możemy je teraz tylko przetestować, więc lecimy na WarPP, włączamy oczywiście incognito, no i lecimy się klepać. Dobra, widzowie, już tutaj widzę jakieś pierwsze ofiary, które tutaj oczywiście od nas padają, tutaj są też jakieś gorsi gracze oczywiście. Zaraz sobie spróbujemy kogoś oczywiście zarąbać, zobaczymy, kto ma tutaj dość ciekawe itemaski i zobaczymy, czy tutaj uda nam się kogoś ciekawego zaraz kogoś zabić. Tutaj widzę powoli jakieś ofiary, szukam tutaj, tak, próbuję sobie wyszukać takiego chłopa, którego zaraz sobie po prostu sfokusuję i go uda mi się po prostu zabić. Ale nie widzę tutaj nikogo ciekawego, jest tutaj jakiś chłop, tutaj dużo osób jest bardzo na elytrze i zaraz dam tą różdżkę lewitacji zaraz po prostu komuś, tylko muszę spróbować po prostu kogoś zabić. Zaraz widzę, jak ktoś tutaj się na mnie kampi, ale już od razu ucieka, więc to jest też wkurzające, że ludzie tutaj przychodzą, latają, ale żeby pobić się ze mną, to już się nie pobiją, bo się strasznie mnie boją, jak mam aż takie dobre itemy. Ale tutaj już mnie ktoś bił, widziałem w webach, ale nie wiem, co oni w ogóle robią. Dobra, widzę, ja tutaj próbuję coś zrobić, ale no widzicie, ten gracz od razu tutaj, o nie widzę, bo mamy tutaj kratkę, co najgorsze. Ja się tutaj wywalam, co najgorsze, więc używam lampion i muszę być naprawdę ostrożny, bo jest ogromna lipa.
Widzę, bo aktualnie sobie padam, więc jest ogromna lipa po prostu, więc musimy po prostu być ostrożni, chyba że uda nam się kogoś się po prostu go zabić, no i chyba widzę, się po prostu wywaliliśmy. Dobra, widzowie, zginąłem z najlepszymi itemami i jest problem. Dobra, widzę, padłem, no i teraz nie wiem, co ja mam zrobić, jak nie mam żadnych itemów. Pójdę do tego chłopa, od których itemów po prostu padłem. I nie wiem, co ja mu powiem, bo po prostu, no nie wiem. Nie mam żadnych itemów, mam tylko broń Atuma, spodnia Nubisa. Jest mi trochę głupio, bo ja bym mu pewnie oddał te itemy, które z jego miałem, jak go zabiłem. No ale no teraz nie wiem, co zrobić, więc chyba, nie wiem, po prostu, no po prostu strasznie się głupio czuję i nie wiem, co mu teraz nawet powiedzieć. Widzę, na razie mnie nikt nie mównął, więc po prostu, nie wiem, może napiszę tiketa i poczekam, ale no może teraz się skontaktuję z osobą, którą zabiłem w ten sposób, czyli z moim dobrym kolegą Dardem. Ja mu chciałem oddać te itemy, a mu będzie bardzo smutno, że ja się jeszcze z nimi wywaliłem, więc po prostu zobaczymy. Ja widzę, nie chciałem tych itemów sobie przywłaszczyć i tak bym je oddał, nawet jakbym zabił właśnie taki nielegalny sposób, że plus F3 plus T by tak zabił niehonorowo, to i tak bym oddał itemy. No ale jak widzicie, jak to jest, no na szczęście nam oddał miecz.
Od kogo?
Od jeszcze nie wiem, ale najprawdopodobniej od Santiago.
Aha.
Bo przyszli w trzech, zrobili mi domek, używałem eventówek, on miał dwa serca i padłem. Ale jakby ja nie chciałem się z nim bić, ja chciałem uciekać, ale dostałem domek z wełny. Ja nawet mam napisaną komendę na czacie, że patrz. Mam napisane na czacie, mogę ci pokazać, jak przewijam, jest na odcinku, że cześć, co ja tutaj pisałem?
No.
Dart padam mowę, pisałem na czacie od razu, jak tego.
No ale nikt nie ma itemów, nie? Ja bym ci pomógł, ale ja itemów nie mam.
No to spróbuję mu ogarnąć bana i backupa. Jeśli, bo może on miał cheaty.
No dobra, dobra.
A jak nie, no to oddam ci w naturze i tyle. Dobra?
No jak w naturze?
No normalnie. Przepraszam.
Przeprosiny nie wystarczą, ty. Full 50. Pod eventówki.
No a co ja... Skąd ja to wezmę?
No nie wiem, no.
Ale miecz oddało.
Znaczy nie, no ja mam tych eventówek dużo, ale te itemy, nie? Bo ja sobie chciałem pograć, wzbogacić się jeszcze, a teraz to już nie ma szans i muszę na update czekać.
No w sumie teraz i tak się nie opłaca wychodzić jak set, a już każdy sobie może zrobić. Jak eventówka ma większe znaczenie niż set. Że wiesz, wartość w sensie. Ziom.
Na co ci oddało? Tylko to.
Tak. Tylko to. Ja bombę. Sorry, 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 sorry.